No elo. Jak widzicie, to ja zawsze słucham się ludu i w ostatniej ankiecie na kanale z pytaniem, o jakim memicznym chłopie zrobić odcinek, to trzydzieści sześć procent głosów uzyskał Nicolas Cage. Przyznam, że jest to ciekawy wybór, ponieważ pokazuje to, jak mocno Cage trzyma się w memiarskim świecie, w którym jest on obecny już od dobrych kilkunastu lat. Pojawiło się trochę memów z tym panem w roli głównej i przyjrzyjmy się im dzisiaj. Zapraszam. Cage urodził się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym, jednak jego prawdziwe nazwisko to Coppola. Jest on bratankiem znanego reżysera Francisa Coppoli. Kiedy Nicolas rozpoczął karierę jako aktor, to zaczął używać nazwiska Cage, które zaczerpnął od marvelowego superbohatera Luke'a Cage'a. Mikołaj Klatka rozpoczął swoją karierę w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym w telewizyjnej produkcji zatytułowanej The Best of Times. Jego kariera aktorska zaczęła się powoli rozkręcać, no ale trzeba też uczciwie przyznać, że jego aktorskie pochodzenie mu pomogło, bo zdobywał angaże w filmach swojego wuja Francisa Coppoli. Nicolas Cage dał się poznać jako charakterystyczny aktor, który zawsze stara się na sto procent grać swoje role, czasem jednak na większy procent, co spowodowało, że jego gra aktorska stała się rozpoznawalna i momentami zabawna. Mimo wszystko w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym otrzymał Oscara za główną rolę w filmie Zostawić Las Vegas. Dlaczego więc aktor, który został laureatem tej najbardziej prestiżowej nagrody, stał się wyśmiewany? Cóż, Cage od zawsze uwielbiał grać w filmach i nigdy zdawał się nie przejmować, w jakim tytule gra. Pomimo wygranego Oscara i nominacji do kolejnego siedem lat później, to doczekał się on również ośmiu nominacji do Nagrody Złotej Maliny, która jest anty-Oscarem wręczanym najgorszym filmom, aktorom czy reżyserom. Jeszcze zanim na dobre rozkręcił się internet, to Nicolas Cage był aktorem, z którego śmieszkowano, że przyjmuje każdą rolę i zagra we wszystkim i zawsze będzie wiadomo, że jest to Nicolas Cage. Coś jak u nas śmiejemy się z Tomasza Karolaka. Aczkolwiek uważam, że to jest nieuczciwe porównanie. W końcu przygotowanie się Karolaka do roli polega na tym, że zmieni gacie, a czasem i nie. Z kolei Cage do jednej ze swoich ról wybił sobie dwa zęby, żeby wyglądać bardziej wiarygodnie. Niestety nad bohaterem tego odcinka zebrały się ciemne chmury w okolicach dwa tysiące czternastego roku. Otóż w tym właśnie roku Cage popadł w ogromne długi, stracił swój majątek warty sto pięćdziesiąt milionów dolarów, na karku miał urząd skarbowy, a dodatkowo przyznał, że wydawał wtedy dwadzieścia tysięcy dolarów miesięcznie na leczenie swojej matki, żeby nie trafiła ona do szpitala psychiatrycznego. Żeby się utrzymać, Nicolas Cage zaczął brać rolę we wszystkim, co mu tylko zaproponowano, a składały się na to przede wszystkim kijowe, niskobudżetowe filmy wydawane bezpośrednio na D V D.
Zapytalibyście się pewnie, jak to jest możliwe przewalić tyle kasy. No cóż, jeśli czasem źle czujecie się z tym, że wydacie dziesięć złotych na głupoty, to Cage kolekcjonował różne dziwne rzeczy. W jego posiadaniu był na przykład warty ponad półtora miliona dolarów pierwszy komiks z Supermanem. Cage kupił także trzymetrowy grobowiec w kształcie piramidy. Poza tym doszły do tego kości dinozaurów, sportowe samochody, prywatna wyspa, rekin, krokodyl czy nawiedzona rezydencja seryjnej morderczyni z dziewiętnastego wieku. A mi jest głupio, jak raz na miesiąc otworzę skrzynkę w Counter-Strike'u. Ale jest happy end tej historii, bo jakiś czas temu aktor w końcu wygrzebał się z finansowego dołka. Przechodząc do właściwego memicznego świata, to Cage zadebiutował jako mem w roku dwa tysiące szóstym, kiedy premierę miał film Kult, który w zamierzeniu miał być horrorem, a stał się gniotem, gdzie gra aktorska bohaterów powodowała, że wyglądało to raczej jak komedia, a nie jakiś straszny film. Zwłaszcza scena, gdzie Cage krzyczy „O nie, pszczoły!” była wycinana i używana do różnego rodzaju przeróbek. Rozpowszechniła się jako viral przede wszystkim jako flashowa strona internetowa z zapętlonym filmem.
Oh, no, not the bees! Not the bees! Ah!
Pierwszy mem nie będący fragmentem z dziwną grą aktorską pochodzi z roku dwa tysiące ósmego i nazywa się Your Argument is Invalid. Jest to reaction image przedstawiający przerobione zdjęcie Cage'a z orłem na głowie i podpisem „Moje włosy są ptakiem, twój argument jest inwalidą”. Mem ten powstał naturalnie na four chanie i miał w zamierzeniu gasić oponentów w internetowych dyskusjach. Z czasem Nicolas Cage zaczął być popularnym memem na four chanie i innych zakamarkach internetu. W roku dwa tysiące dziewiątym powstała moda na Nicolas Cage jest wszędzie, kiedy to zaczęto tworzyć przeróbki i wklejać twarz aktora wszędzie, gdzie się da i spamować tym internet. W końcu zagrał rolę w wielu różnych postaci w filmach, to czemu nie uznać, że mógłby zagrać wszędzie? I to właśnie dzięki takim akcjom coraz więcej internetu zaczęło toczyć bekę z aktora. W końcu niewielu z nas to faktyczni krytycy filmowi, ale jednak Mikołaja Klatkę zna każdy, a skoro widzimy z nim śmieszne obrazki, to powielamy je dalej i tworzymy nowe. W roku dwa tysiące dziesiątym na YouTube wrzucono film z kompilacją wszystkich urywków z jego filmów, gdzie w swój charakterystyczny, przesadzony sposób emocjonalnie coś przeżywa.
Files! Fucking fuckers, fuck! Fuck you!
Memem, który dobrze znacie, bo pojawił się w historii memów jedenaście lat temu, jest You Don't Say, który był używany serio bardzo, bardzo dużo razy i robił ogromną karierę na komiksach. Jeśli załapaliście się na fazę na komiksy kropka p l, to gratuluję i chyba już jesteście tak starzy, że można zamawiać śmieciarkę. W każdym razie You Don't Say to jeden z Rage Comicsów, który przedstawia sarkastyczną reakcję, jaką prezentujemy, jak ktoś mówi coś oczywistego. Kadr użyty do tego mema pochodzi z filmu Pocałunek wampira z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, gdzie możemy obserwować obłąkańczy uśmiech Nicolasa Cage'a.
That's right, Alva. It's a horrible, horrible job, sifting through old contract after old contract.
I couldn't think of a more horrible job if I wanted to. And you have to do it. You have to, or I'll fire you. Do you understand?
Mem ten pojawił się po raz pierwszy w roku dwa tysiące dziewiątym na Reddicie. Cage zaczął być rozpoznawalny jako król internetu mniej więcej na przełomie roku dwa tysiące jedenastego i dwa tysiące dwunastego, kiedy memy z nim w roli głównej rozlały się na całą sieć. A nawet nie tylko, bo w tym właśnie roku powstał cageism, czyli rozwieszanie zdjęć aktora jako element trollingu. Na przykład zamiast rysowania falusów w zeszycie, to przyklejasz koledze z ławki zdjęcie Cage'a w środku. Uznano również, że Cage najprawdopodobniej nie jest normalnym człowiekiem. Jako dowód na to w roku dwa tysiące jedenastym na eBayu pojawiła się aukcja nazwana Nicolas Cage to wampir. Aukcja zawierała fotografię z roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego i przedstawiała mężczyznę niepokojąco podobnego do bohatera tego odcinka. Sami możecie ocenić podobieństwo i faktycznie, czy Cage nie jest postacią długowieczną. O potędze Nicolasa jako człowieka mema świadczy najlepiej fakt, że po raz kolejny dał o sobie znać w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w duecie z innym memicznym aktorem Pedro Pascalem. W filmie Nieznośny ciężar wielkiego talentu z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego pojawia się scena, gdy bohater odgrywany przez Pascala oferuje Cage'owi L S D podczas jazdy samochodem, co kończy się tym, że Cage najwyraźniej nie ogarnia, co się dzieje, a Pascal wpatruje się w niego z obłąkanym uśmiechem. Motyw ten zaczął być używany masowo na TikToku jako szablon, kiedy jedna osoba jest czymś podekscytowana i zadowolona, a druga jest wyraźnie zażenowana i zdenerwowana. Najprawdopodobniej pierwszy mem z tej serii był ten stworzony przez Goulia Suksa piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A co sam zainteresowany sądzi o swojej internetowej sławie? Nicolas Cage w wywiadzie udzielonym na początku listopada przyznał, że do tej pory nie do końca ogarnia, czemu stał się człowiekiem memem. Nie można powiedzieć, aby jakoś faktycznie mu to przeszkadzało, ale nawet pytany o to, czy wie o tym, że jego scena z Pedro Pascalem stała się wiralem, odpowiedział, że coś tam słyszał, ale nie siedzi on zbytnio online, żeby to samemu gdzieś widzieć.
No understanding of that, that world, viral, not really online, I, but I've heard about it. I heard there's uh, something that's happening on, uh, well, I guess what, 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 what was it, TikTok or something? It's good. I, well, Pedro's a great actor, and we had a lot of fun together, so I'm happy it's making people ha- happy.
Podobnie zresztą reaguje na pozostałe pytania o memy ze sobą w roli głównej.
How do you feel about memes with you in general?
What am I gonna do about it? It's there.
Wydaje się, że ma to wszystko w dupie, zresztą jego reakcja jest trochę podobna do tych memów na zasadzie, kiedy pokazujesz mamie jakiegoś mema. Do widzenia Państwu.